33, 9100 wydajność po matce, wycielenie 17 grudzień, kryta seksem. 2456, 9400 wydajność po matce, wycielenie 20 grudzień. Jałowica Polska 6054, wydajność 8400, wycielenie 6 grudzień. 8508, 9000 wydajność po matce, wycielenie 7 grudzień. 8511, 9400 wydajność po matce, wycielenie 16 grudzień, kryta seksem. 84, 85, 9050 wydajność po matce, wycielenie 15 grudzień, kryta seksem. 2504, 9000 wydajność po matce, wycielenie 16 grudzień. 10 419, wydajność po babce 7700, wycielenie 10 grudzień. Łotewka 3703, 9300 wydajność po babce, wycielenie 16 grudzień. 66 46, 7700 wydajność matki, wycielenie 16 grudzień. 34 644, 8100 wydajność po matce, wycielenie 19 grudzień, kryta seksem. 34 642, 7900 wydajność po matce, wycielenie 13 grudzień. 10 439, 9900 wydajność po matce, wycielenie 1 styczeń.
34 91 13 300 wydajność matki, wycielenie 23 grudnia. 34 90 13 300 wydajność matki, wycielenie 16 styczeń. 34 83 10 300 wydajność matki, wycielenie 21 styczeń. 61 32 8900 wydajność po matce, wycielenie 5 grudzień. 14 02 9500 wydajność matki, wycielenie 4 styczeń. 61 46 10 300 wydajność matki, wycielenie 17 grudzień. 9, wycielenie 15 grudzień.
66.
69, wycielenie 15 grudzień.